Ostatni dzień urlopu. Miałem sobie ganiać. Ra, poranek. Tylko światła pozapalane. Gołąbków, o, tych nie widać. Zobaczcie, co się tu dzieje. Krótkie to fajnie, bo zimą mogę sobie popatrzeć w środku co. <laughs> Mówię, poganiam sobie ostatni dzień urlopu. Ale może jeszcze przeleci, to się pogania. Pocztowego mam do wypuszczenia. Jak się rozwidni, to nagram. Teraz jest godzina dziewiąta. Niebo całe zasnute chmurami. Zasłonięte. Masakra jaka. Tu siedzą, tu światło porozpalane. Wszędzie.
Moje tu obcy lot pocztowych i będzie ścineczka. Dzisiaj wtorek jest. Tam obce, a się przecierają. No dobra, prawie się. Tam jest ten obcy locik, a tu moje. Nie no, nie złapią się. Dzisiaj wtorek, idę do roboty. Siódma rano. Mówię, wyjmę telefon, ale widzę, że się moje już schodzą. Tam jest ten locik. Nie, nie będzie ścineczki. Wejdę na dach i trochę drygnę, te pocztowe się tu kręcą. Wezmę szmaty kawałek. O, tyle siedzi. A te już zrobimy ścineczkę. Ja im tu nie dam.
Jakieś młode przyszły. A u mnie jest sto piętnaście gołębi, bo liczyłem. A to raz, dwa, trzy, z dwadzieścia usiadło. To setka już chodzi. Już latały, ale widzicie jak to. A nie, już siadają. Tamte ładnie górą. Młode pocztowe. Zobaczcie, dzika przyroda. Sarny. Tam sobie chodzą. <laughs> O, wczoraj padał cały dzień. Deszcz. Zresztą widzieliście. A ja widzę, że widynka nie ma. Czerwonego. <laughs> Narka, trzymajcie się. O, tam idą te pocztuchy. No jest też z siedemdziesiąt. Szkoda, że się nie złapały, że się tylko tak obtarły. O, wracają. U mnie jeszcze trochę chodzi. Tych bobów. Co to za chodzenie? Mogłyby się złapać, one mają tu chęć. Tylko moje są za nisko. O. Dobra. Nie ma co. Zobaczcie, przetarły się to. Jeden usiadł. Ale zobaczcie tam jaki locik. Tam jest inny już locik. Ja już swoje zamykam, bo idę do pracy. Zobaczcie, jak maszerują. A młode to dobrze idą. Idą tutaj, wejdę na dach. To nagram, tu siedzi ten. Moim już otworzyłem. Moje już sobie tam przy paśnikach żerują. A tutaj ten locik, gdzie on jest? A tam. Moich już tylko tyle. Tam idą.
O, za, za dwieście. O, jest widynek. Moje pocztowe się zabrały z tamtym locikiem, ale jakoś poprzychodziły. No i taki jeden usiadł. No ale go nawet nie będę motywował, żeby tu zszedł. A, tu są moje jeszcze. Chyba moje. No. A i ten młodziak już wychodzi. Mama, tat i synek. No. Już zamykamy te bobki. A jeszcze mam dwa złapane pocztowe. No złapane. Wczoraj w rękę tu chodził. Pszenicy trochę mi się usypało, bo kupiłem pół tony. Ale to jutro może je wypuszczę. Niech odżyją. Jeden ze Zgierza, jeden tam chyba z Kielc czy skądś tam. Założymy tipesa. <laughs> Będzie śmiesznie. Narka. No i widzieliście, jak locik pocztowych przyszedł. Teraz już jest godzina dziewiętnasta. O, tej bidulce trzeba dać. Takiej zawsze osobno podsypuję, żeby te większe jej nie wyjadły. Godzina dziewiętnasta, widzieliście. Chodzić to już, no, w miarę chodzą tam. Siedem bidek mam takich. To wiecie. Siedem bidek, któryś stary nie chce chodzić, bo rozpierzony. Jakieś tam jajka. Jakieś tam coś. O. Zaraz wam pokażę. Filmy wam się podobały z Łodzi. Może jeszcze jak będę u kogoś, to nagram. To sobie zobaczycie, jak to. Mam jeszcze takich starych kolegów, co, co jeszcze tak trzymają. O, jak se radzi. Dziuba nie ma. A ona ma aż takie pod dziobem zgrubienie. Dziuba nie ma, ale sobie radzi. No, te chodzą, wody im nalałem, ale tam się chyba wszystkie nawet nie pokąpały. O, jaśniaczki to takie już ładnie się pierzą. Jaśniaki.
Wejdę na dach, zaraz będę zamykał. Ogólnie to już taka jesienna pora. O, te siedzą. One się boją, że ja wchodzę i będę ich ganiał, bo tak, tak to ja je ganiam. Oczywiście, że. Zobaczcie, zobaczcie, to jasne. <laughs> Nie mam szmaty, nie bójcie się. Rano je gonię dwa razy. Przed siódmą i po siódmej. Codziennie. Oczywiście jak jest pogoda. Była pogoda cały czas, tylko wczoraj nie było pogody. I, i wieczorem je zganiam, pochodzą, siadają i, i wypuszczam wiedeńskie, żeby sobie trochę pochodziły te wiedeńskie, bo przecież te zamknięte całe dnie. To wiecie. Nie ma łopcych, najedzone. Z wieczora dzisiaj też ładnie pochodziły. Liczyłem to, było sto, sto, sto szesnaście, ale przyjechał pan po wiedeńską i tak jeszcze, że tak powiem, <laughs> wyprosił o jasnego, to mu sprzedałem jasnego, takiego piszczka, to sto piętnaście powinno być. O, tu jest ten czerwony. sto piętnaście, a policzyłem je w taki sposób, że otwieram tą hordę i one tutaj wchodzą budką, biegnę do gołębnika i po kolei mogę wtedy policzyć, nie? O, tata czerwony i tu mu ten młódek czerwony, ładny taki chodzi. A jutro rano wypuszczę te pocztowe, co mam tam w klatce. Nagram wam, też będzie śmiesznie. Muszę odżyć, bo jak nie odżyją, to mi tu nie odlecą. Tego jednego to mówię, tu złapałem w rękę. Synek mówi, tata, gołębia nie zamknąłeś jednego. W ten deszcz. Patrzę przez okno, rzeczywiście nakrapiane chodzi. Kontrolka taka sama jak ta moja samica. Gdzie ona jest? A, tam chodzi. Mówię, czy moja mi jakoś wyprysnęła? O, ta. Czy moja, czy co? A to... A to chodziło takie zgęziałe tutaj. No mokre jak masakra. O, tego siwka ten locik rano zabrał. Ale siwy przyszedł później.
Pocztowe lubią z pocztowymi. Ten też pewno niedługo będzie latał. Fajny taki groch. Ale to to wam powiem, że bydle jest. Samiec będzie. Akurat samca potrzebuje. To samca, samca do... Tu mama jest tego bydlaka. O. Samca potrzebuje do, do tamtej falowej, bo to chyba samica jest. Tamto. A ten samczyk z gniazda sparzył się z matką. Jakoś coś takiego. Ja pierdzielę. No sto piętnaście teraz tych wiedeńskich, tu nie wiem, ze czterdzieści parę pewno to sto pięćdziesiąt jest wszystkich tu na dachu. No i widzimy, widzimy, widzimy. O, tu się takie popierzone ładne. O, widzicie jakie główki? A tak to, to reszta to brzydki. Ten czerwony, jakby tu podszedł, to bym wam nagrał. Czerwonek. No, pozdrawiam wszystkich. Widzicie, trochę chodzą. Jeszcze słabo, ale <laughs> jak na moje nieganianie, to, to całkiem nieźle. Narka.